Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
W kalendarzu mamy 29 dzień listopada 2016 roku. Witam bardzo serdecznie przy mikrofonie Tyflo Radia. Michał Dziwisz, zapraszam na kolejne spotkanie z audycją Tyflo Podcastu na żywo. Dziś opowiem o aplikacji naprawdę prostej i która nie powinna nikomu sprawić najmniejszych trudności w obsłudze, a jest to aplikacja z pewnych względów mogąca okazać się naprawdę aplikacją użyteczną. Mówię tu o aplikacji Just Press Record. To jest aplikacja, która przede wszystkim przyda się tym, którzy są posiadaczami duetu Apple Watch i iPhone. Dlaczego? Dlatego, że domyślnie za pomocą Apple Watcha no to tak za bardzo nagrywać nie możemy. To urządzenie jest oczywiście wyposażone w mikrofon. Jest ten mikrofon nawet całkiem niezłej jakości, natomiast no jeżeli chodzi o nagrywanie, jest problem. Nie ma aplikacji dyktafon na tym zegarku. Musimy o coś postarać się we własnym zakresie. No i o co? O kosztującą, no niestety, i to wcale nie mało, bo ponad 4 euro aplikację Just Press Record. Aplikację pobieramy z App Store'a. Znajdzie się ona także wtedy na naszym zegarku. Aplikacja pozwala na zapisywanie naszych notatek głosowych. To jest po prostu taki dyktafon, można by powiedzieć, który posiada jednak kilka całkiem użytecznych funkcji. Między innymi pozwala na transkrypcję naszych głosowych notatek na zawartość tekstową. Jak to działa? No, mogłoby lepiej, uczciwie powiem, ale do krótkich notatek sprawdza się całkiem dobrze. Dodam jeszcze, że dziś ukazała się nowa wersja aplikacji Just Press Records. Obawiałem się, że będą jakieś problemy, ale nie. Rzeczywiście twórcy poprawili nawet kilka kwestii, więc myślę, że może być tylko lepiej. Ale nie przedłużając tej naszej dzisiejszej krótkiej audycji, może jeszcze tylko zwolnimy trochę mowę.
19:03. Aby odblokować, naciśnij szybkość mówienia. Wyrazy. Szybkość mówienia. 8, 8, 7, 7, 65%.
Dobrze. Pojawiło się pytanie, czy audycje Tyflo Podcastu są tylko w poniedziałki, czy się coś zmieniło?
Just press record. Record. Przycisk.
Nie, nie zmieniło się, bo audycje Tyflo Podcastu już od dawna nie są w poniedziałki tylko i wyłącznie, są jeszcze też w inne dni. Proponuję śledzić naszego Facebooka, chociażby facebook.com i tam wpisujemy TyfloPodcast i na pewno uda się odnaleźć naszego fanpage'a. Tam publikuję wszelkie informacje dotyczące tego, co i kiedy na żywo na naszej antenie się pojawia.
Ekran wygaszony.
O, w międzyczasie wygasiła mi się aplikacja, wygasił mi się ekran, więc jeszcze raz odblokowuję.
19:04. Wtorek, 29 listopada. Just press record. Record. Przycisk.
I mamy aplikację Just Press Record.
Setting. Record. Przycisk.
Cóż my tu mamy? Mamy przycisk Record.
Jak sama nazwa wskazuje, służy on do nagrywania.
Settings.
Mamy ustawienia, do których to ustawień za chwileczkę wejdę.
Przycisk.
One są naprawdę nieskomplikowane.
More. Przycisk.
Tu mamy jeszcze More, Close.
Close. Przycisk.
A, to dlatego, że miałem tu jeszcze odpaloną jakąś
Close. 18, 50, Search, In, 2, iCloud, Settings. Przycisk.
notatkę wcześniejszą.
Record.
Więc jeszcze raz, mamy record, mamy settings,
Przycisk. Settings. Przycisk. iCloud Drive. Przycisk wróć.
mamy tutaj coś takiego jak iCloud Drive, więc też jeszcze z tego wyjdziemy.
2016, 11, 29, Search, Info, Search, In, iCloud Drive, nagłówek.
I to jest wtedy nagłówkiem.
Info, przycisk.
Mamy przycisk Info.
Search, pole wyszukiwania.
Mamy pole do wprowadzenia jakiejś frazy, którą chcielibyśmy wyszukać.
2016, 11, 29, folder, przycisk.
I mamy coś takiego.
Dostępne czynności. 2016, 11, 24, folder, przycisk.
Te
Dostępne czynności.
daty, które tu się pojawiają, to są po prostu nazwy naszych folderów. On sobie grupuje to wszystko według dat. W każdym tym folderze możemy mieć ileś tam różnych notatek głosowych. Jeżeli będziemy nagrywać pierwszą notatkę danego dnia, to po prostu folder zostanie utworzony.
Ekran wyga... Search, pole, settings, przy, iCloud, info, search, 2016, 11, 29, folder, przycisk.
Ja to od razu pokażę, bo usunę sobie ten pierwszy folder, folder z dziś.
Delete.
Wystarczy, że użyję standardowego gestu do czynności, wybiorę delete.
Uwaga. Delete 2 recordings.
Tak, delete to recordings.
THE folder 2016, 11, 29 and THE 2 recordings it contains will be permanently deleted from iCloud Drive on all your devices. Delete from iCloud Drive. Przycisk.
Tu jeszcze właśnie jedna ważna informacja. Just Press Record korzysta z iCloud Drive'a, więc jeżeli mamy niezbyt dużą pojemność wolną na naszym iCloud Drive'ie, to może lepiej sobie rozważyć w sercu dokupienie tej pojemności.
THE folder, delete from iCloud.
To nie są jakieś wielkie pieniądze na miesiąc, a może się przydać.
THF, delete from iCloud Drive, delete from iCloud, 2016, 11.
Delete. Kasujemy. I teraz proszę zobaczyć,
Search, pole 2016, 11, 24, folder, przycisk.
już tego katalogu nie ma. Załóżmy, że ja chcę coś nagrać, że ja chcę nagrać moje pierwsze dzisiejsze nagranie jakieś testowe.
Dostępne czynności.
Więc stukam dwa razy w ekran dwoma palcami. Tego nie było dość wyraźnie słychać, ale było słychać takie króciutkie piknięcie. To piknięcie sygnalizuje, że właśnie rozpoczęło się nagrywanie. W tym momencie VoiceOver jest nieaktywny, co ma swoje pewne negatywne reperkusje. Jakie, o tym za chwileczkę. Teraz zatrzymam nagrywanie, stuknę dwoma palcami dwa razy ponownie.
O.
Play. Przycisk.
I mamy rzeczy następujące.
0, 0, 0, 0%. Transcript. In progress. Recorded 19. Recorded 20, 9. Close. 9. Close. More.
Mamy okno naszej notatki.
Przycisk. Settings. More.
Tu mamy settings i tak dalej, ale to jest wszędzie.
Close. 19, 06, 57. Pole tekstowe.
Tu możemy zmienić nazwę tej naszej notatki, jeżeli mielibyśmy takie życzenie.
Recorded 29.11.2016, 19, 6.
Tu jest informacja, o której zostało to nagrane.
Transcript VF. Przycisk.
Transcript View. Ja za chwilę pokażę, o co chodzi.
0%. Regulacja.
0%, czyli przewijanie.
0. 0, 25.
Tu jest 0 sekund z 25 sekund i przycisk play.
Play. Przycisk.
Spróbujmy teraz to odtworzyć.
Pause.
Tego nie było dość wyraźnie słychać, ale było słychać takie króciutkie piknięcie. To piknięcie sygnalizuje, że właśnie rozpoczęło się nagrywanie. W tym momencie VoiceOver jest nieaktywny, co ma swoje pewne negatywne reperkusje. Jakie o tym za chwileczkę. Teraz zatrzymam nagrywanie, stuknę dwoma palcami dwa razy ponownie. No i proszę, nagrało się. Czy ja z tym coś jeszcze mogę interesującego zrobić?
Z, 0, 0, pro, transkrypt, recorded 2, 19, close, more, setting, more, przycisk.
Tak, mogę użyć przycisku More.
More, uwaga, delete, przycisk.
Mogę usunąć to nagranie, bo załóżmy, że mi się nie podoba.
Share recording, przycisk.
Mogę podzielić się tym nagraniem. Mogę wysłać je na przykład na maila, wrzucić na Dropboxa i tak dalej, i tak dalej.
Share transcript, przycisk.
Mogę podzielić się także transkrypcją tego nagrania, która została już zrobiona w międzyczasie.
Remove transcript, przycisk.
Mogę usunąć transkrypcję, czyli przepisanie tego nagrania na tekst i wyjść z menu, użyjąc przycisku Cancel.
Cancel, przycisk. Cancel, more. Close, 19, recorded 29.1.
Mamy tu jeszcze jeden dość interesujący przycisk.
Transkrypt, 0%, transkrypt VF, przycisk.
Transcript View. Naciskam to.
Transkrypt.
I cóż my tu mamy?
Tego nie było dość wyraźnie słychać, ale było słychać takie króciutkie i piknięcie. To piknięcie sygnalizuje, że właśnie rozpoczęło się nagrywanie. W tym momencie voiceover jest nieaktywne, co ma swoje pewne negatywne reperkusje, jakie o tym za chwileczkę. Teraz zaczynam nagrywanie, stuknęło na palcami dwa razy ponownie.
No jak słychać, no to nie jest jakieś dokładne tłumaczenie, ale to się może przydać, jeżeli ktoś korzysta z notatek tekstowych, jeżeli ktoś woli. Życzę powodzenia przy wstawianiu chociażby znaków interpunkcyjnych, żeby to się do czegoś nadawało. Ale na przykład wyobrażam sobie, że powiedzmy lekarze, tak, mogliby używać tej aplikacji do sporządzania różnych notatek, bo w medycynie to już jest dość popularne tego typu oprogramowanie, które głos lekarza zapisuje w postaci tekstu, nie tylko w postaci mowy, ale także przerabia na postać tekstową.
19:10.
Dobrze, to nam zapisało.
Wtorek, 29 listopada.
Teraz
Tego nie było dość wyraźnie słychać, ale było słychać takie recorded 29.11. 19, close, przycisk.
Close.
Dobrze, no to zatrzymujemy, a właściwie wychodzimy z tego nagrania.
Play. Przycisk.
A teraz pokażę, o co chodzi w przypadku, kiedy VoiceOver jest wyłączony i kiedy zapragniemy coś zrobić. Włączam znowu nagrywanie. OK. I teraz przesuwam palcem po ekranie. Nie dzieje się nic. Wychodzę z ekranu. W ogóle z aplikacji, a przynajmniej się staram. Blokuję ekran. No, nic się nie dzieje. Telefon po prostu jest jedną wielką cegłą. Ja nic nie mogę zrobić. Stukam dwa razy dwoma palcami. I też się nic nie dzieje. I pytanie, co ja w takiej sytuacji powinienem zrobić? Proszę Państwa, sposób jest banalny. Naciskam Home'a i trzymam tego Home'a. Po zawibrowaniu telefonu i po tym, jak pojawi się taki dźwięk, który sygnalizuje informację, że fajnie by było, gdybyśmy powiedzieli na przykład, do kogo chcemy zadzwonić, naciskamy tego Home'a jeszcze raz i
19:11.
VoiceOver nam ożył. To tak być nie powinno. To moim zdaniem jest błąd. Ale widocznie twórcy nie chcą tego poprawić albo nie mogą z pewnych przyczyn. No w każdym razie zobaczmy, ile nam się teraz z tego nagrania zachowało.
19:11. Kalendarz. Wtorek.
O, nie chcę kalendarza, chcę
20. Ekran przełącza. A. Just press record. Dom. Just press record.
tę aplikację.
Just press record. Record. Play. Przy. Play. Przycisk. Play. Przy. Play. 0. 34.
O, no i teraz...
Play. Przycisk. Pauzę.
Okej. I teraz przesuwam palcem po ekranie. Nie dzieje się nic. Wychodzę z ekranu. W ogóle z aplikacji, a przynajmniej się staram. Blokuję ekran. No, nic się nie dzieje. Telefon po prostu jest jedną wielką cegłą. Ja nic nie mogę zrobić. Stukam dwa razy dwoma palcami. I też się nic nie dzieje. I pytanie, co ja w takiej sytuacji powinienem zrobić?
Ekran wygaszony.
Proszę Państwa, sposób jest banalny. Naciskam Home'a i... No właśnie, naciskam Home'a i rzeczywiście się wyłączyło. I zatrzymało się nagrywanie. I to jest jedyny mi znany sposób na zatrzymanie w takiej sytuacji aplikacji Just Press Record. Tak zachowuje się ta aplikacja na iPhone'ie. Jak to wygląda na Apple Watchu? No, mogę pokazać. Będzie trochę to skomplikowane, bo Apple Watch ten głośniczek ma niezbyt głośny, a ja nie mam niestety takiego tu sprzętu jak kolega Piotr Witek, żeby wszystko tak fajnie zbierało. Ten mój mikrofon jest też wybitnie kierunkowy, no ale spróbujmy przynajmniej coś pokazać. Najprostszym sposobem na rozpoczęcie nagrywania w aplikacji Just Press Records jest wyciągnięcie jej komplikacji na tarczę Apple Watcha.
19:13. 25 listopada 2016.
Tętno. Telefon. Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć program Just Press Record.
Wtedy mamy coś takiego. Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć program Just Press Record.
Telefon. Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć program Just Press Record. Stuknij dwukrotnie, aby otworzyć program Record.
Stukam.
Cancel. Przycisk.
Apple Watch mi w tym momencie zawibrował. I ja w tym momencie mówię do tego zegarka, mówię coś tam do niego, mówię, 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 mówię. Mogę jeszcze coś powiedzieć. Za chwileczkę odsłucham sobie tego na nieco lepszym głośniku w postaci mojego iPhone'a. Teraz pytanie, jak najskuteczniej wyłączyć nagrywanie w Apple Watchu. Po prostu naciskamy któryś z przycisków, albo koronkę, albo ten przycisk znajdujący się obok koronki. O, i już. I się zatrzymało. A teraz biorę ponownie do ręki iPhone'a.
19:14. Aby 9. Wtorek. 29. Just. Settings. Record. Set. More. Close. 19. Close. Przy.
Zamykamy sobie to.
Close. 2016. Search. Info. Search. 2016.
Powinny tu być
2016. 11. 24. 2016.
w tym folderze teraz trzy nagrania.
11. 19. 13. Search. 19. 19. 19. 06. 5.
Są trzy nagrania.
19. 3. Search. Info. Search. 19. 13.
Więc odsłuchajmy tego ostatniego nagrania, które się pojawiło przed momentem.
57. Local file. Dostępne czynności. Search. 19. 3. Zaznaczone. Przycisk. Pauzę. Przycisk.
Apple Watch mi w tym momencie zawibrował. I ja w tym momencie mówię do tego zegarka, mówię coś tam do niego, mówię, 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 mówię. Mogę jeszcze coś powiedzieć. Za chwileczkę odsłucham sobie tego na nieco lepszym głośniku w postaci mojego iPhone'a. Teraz pytanie, jak najskuteczniej wyłączyć nagrywanie w Apple Watchu. Po prostu naciskamy któryś z przycisków, albo koronkę, albo ten przycisk znajdujący się obok koronki. No i się zatrzymało. Zobaczmy teraz,
E. 19. Record. Record. Setting. More. Close. 19. Record. Transkript VF.
jak nam to wszystko przepisał na tekst Just Press Record.
Przycisk. Record. Transkript VF. Transkript. Apple Watch mi w tym momencie ksawibrowaruje, w tym momencie mówię do tego zegarka, mówię coś tam do niego, mówię, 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 mogę jeszcze coś powiedzieć się za chwileczkę odsłucham sobie tego na nieco lepszym głośniku w postaci mojego iPhone'a. Teraz pytanie, jak najskuteczniej wyłączyć nagrywanie w Apple Watchu, po prostu naciskamy który z przycisków, albo koronka, albo ten przeciw znajdujący się obok koronki.
No, <laughs> tak to rozpoznał. Aplikacja na Apple Watchu jest nieco bardziej rozbudowana. Ja postaram się ją teraz pokrótce pokazać, ale bardzo, bardzo pokrótce, bo tu niewiele jest do pokazania. To, co pokazałem, to jest komplikacja tak zwana, czyli to, co wyciągamy sobie na tarczę naszego zegarka. Aplikacja ma jeszcze troszeczkę więcej funkcji, ale do tej aplikacji to my się musimy dostać.
Outlook. Just AliExpress.
O, mamy.
Just press record. Przeciągnij w górę lub w dół. Record.
I w aplikacji Just Press Record na Apple Watchu mamy kilka rzeczy.
Start recording. Przycisk.
Mamy przycisk Start Recording, no to wiadomo, do czego to jest.
Record. Record. Start. Recents. Przycisk.
Recents, czyli ostatnie nagrania, jakie nam się udało tu zarejestrować i które są na Apple Watchu.
Outbox. Zero pending. Przycisk.
Outbox Zero Pending. Outbox, czyli skrzynka nadawcza. Skrzynka, do której lecą nagrania i które później znajdują się na naszych pozostałych urządzeniach i co jest synchronizowane przez iClouda. Kilka ostatnich nagrań znajduje się w Apple Watchu. Dokładnie ile, szczerze mówiąc, teraz nie pamiętam, ale wszystko jest w dziale najczęściej zadawanych pytań w aplikacji, więc można sobie to sprawdzić. Zobaczmy, czy to nagranie będzie. Apple Watch mi się zablokował.
Just press WWDC. Just press record.
Wchodzimy sobie do Just Press Record.
Record. Start record. Recents. Outbox. Recents. Przycisk. Recents.
Recents.
30 sekund recorder dzisiaj. Recent. Przycisk. Recent. 30 sekund recorder dzisiaj. 19. 13. Przycisk.
No właśnie, jest.
11 sekund recorder dzisiaj. 18. 51. 26 sekund recorder dzisiaj. 16. 45. 18 sekund recorder CZW. 24.11. 19.
Tak, i tu mam kilka tych nagrań, które zostały nagrane. Ostatnich kilka nagrań na Apple Watchu. Mogę sobie je lokalnie odsłuchać, przy czym no i przyjemność z tego jest średnia, bo głośniczek Apple Watcha nie należy do jakichś wybitnych głośników, z których ten dźwięk by się wydobywał. Ja może spróbuję to nawet pokazać. Oczywiście Apple Watch się już w międzyczasie zablokował, ale nie.
26 sekund recorder dzisiaj. 16. 18. 26 sekund. 11 sekund. 30 sekund. Recent. 30 sekund recorder dzisiaj. 19. 30 sekund recorder dzisiaj. 19. 13. Przycisk. Done. Przycisk.
Apple Watch mi w tym momencie zawibrował. I ja w tym momencie mówię do tego zegarka, mówię coś tam do niego, mówię, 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 mówię. Mogę jeszcze coś powiedzieć. Za chwileczkę odsłucham sobie tego na nieco lepszym głośniku. Tak, no i to bardzo, bardzo cichutko brzmi, ale ten mój mikrofon jeszcze przy okazji to tak zbiera. Dostałem pytanie, dlaczego ta aplikacja jest na Apple Watchu bardziej rozbudowana, a na iPhone'ie nie. No, ja się nie do końca z tym zgodzę. Na iPhone'ie mamy troszeczkę więcej opcji, na Apple Watchu mamy opcje adekwatne do tego, co nam się tam może przydać. Możemy sobie odsłuchać ostatnich nagrań, możemy sobie sprawdzić, czy nam coś jeszcze brakuje do synchronizacji, ale to jest tyle. To więcej nic nie zrobimy za pomocą tej aplikacji Just Press Record.
19 19. Aby odblokować. Strona 2. Aby odblokować, naciśnij początek.
Miałem jeszcze wejść w ustawienia aplikacji na iPhone'ie i to teraz zrobię.
Przycisk. Just press record. Record. Przycisk. Record. Settings. Przycisk.
Wejdę w sobie w ustawienia, czyli w settings.
Setting. Settings. Nagłówek. Done. Przycisk. Transcription language. Nagłówek. Polski. Polska. Przycisk.
Transcription Language, czyli język transkrypcji. Język może być ustawiony od teraz, niezależnie od naszych ustawień systemowych. Od wersji, która ukazała się dziś, czyli 29 listopada. Kiedyś tak nie było, teraz już jest. Przy czym tak w ogóle jako ciekawostkę powiem, że Just Press Record to była pierwsza aplikacja, która chciała ode mnie zgodę na dostęp do usług rozpoznawania mowy od Apple'a.
Ekran wygaszony. 19:20.
Wcześniej nigdy takiego komunikatu nie miałem.
Just press record. Done. Transkrypt. Polski. Polska. Przycisk.
Tu sobie możemy wybrać język
Autotranscribe. Nagłówek.
i jeszcze Auto Transcribe, czyli automatyczna transkrypcja.
Short recordings.
Short Recordings, czyli krótkich nagrań, ale możemy sobie to zmienić.
Przycisk. Short recordings. Przycisk. Short recordings. Short record. Autotranscribe. Autotranscribe. All recordings.
All Recordings, czyli wszystkie nagrania, zaznaczone short, never, czyli nigdy nie przetwarzaj na tekst.
Zaznaczone. Short recordings. Never.
Myślę, że przetwarzanie na tekst naprawdę może się przydać niekiedy, aczkolwiek muszę z przykrością powiedzieć, że przynajmniej na razie z moich testów nie zawsze działa to dobrze na długich nagraniach. Na przykład ta aplikacja jest w stanie przetłumaczyć tylko część tego długiego nagrania. Czasem się okazuje, że nie przetłumaczy tego wcale na tekst. No, działa to różnie. Na krótkich, kilkudziesięciosekundowych nagraniach działa całkiem ok. W dzisiejszej wersji dodano wsparcie dla przecinków, kropek i innych znaków interpunkcyjnych. Także ponoć jak powiemy new paragraph, to zacznie nam od nowego akapitu. Jeszcze nie sprawdzałem, czy trzeba powiedzieć, nie wiem, nowy wiersz albo nowy akapit, żeby zadziałało to w języku polskim, ale takie są aktualizacje. Aplikacja całkiem ciekawa, naprawdę ta kwestia związana z tłumaczeniem tych nagrań na postać tekstową to jest coś, z czego naprawdę korzyść mogą mieć niektórzy użytkownicy, chociażby tacy, którzy mają problemy ze słuchem. Jeżeli chciałoby to tłumaczyć naprawdę długie, długie nagrania, przetwarzać je na tekst, no to mogłoby być naprawdę coś. Jeszcze pojawiło się pytanie od Gracjana, czy możliwe jest przetwarzanie i przesyłanie tych nagrań gdzieś poza aplikację. Oczywiście możemy wysłać mailem, możemy wysłać na WhatsAppa, na Dropboxa, gdzie tylko chcesz.
Od tego, gdzie możemy wysłać, zależy to standardowe udostępniane takie przez iOS-a okienko do podzielenia się danym plikiem bez problemu. Jest to do zrobienia. Pliki zapisywane są w formacie M4A. No i oczywiście dźwięk jest monofoniczny, bo zarówno Apple Watch, jak i iPhone rejestrują w mono. Też z tego co wiem jest jeszcze dodatkowa aplikacja Just Press Record i też z tego co wiem dodatkowo płatna na komputery Apple. Jeszcze jej nie sprawdzałem, ale być może warto, kto wie, może by się to również do czegoś przydało. Także tak to wygląda, tak działa aplikacja Just Press Record. Myślę, że niektórym może się przydać. A myślę, że niektórzy uznają ten wydatek 4 euro za zbędny, bo w końcu tyle jest różnych dyktafonów, nagrywaczy, więc po co wydawać i po co przepłacać. I jedni, i drudzy moim zdaniem będą mieć rację. A wybór jak zawsze, drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, pozostawiam wam, dziękując za uwagę i za wysłuchanie tej dzisiejszej krótkiej audycji. Michał Dziwisz, kłaniam się. Do następnego spotkania w Tyflo Radiu.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.